Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest sobota, 22 listopada 2025 roku. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie mowa o polskiej lekkoatletce, która specjalizowała się w biegu na 400 metrów przez płotki. Jest olimpijką z Rio de Janeiro 2016. Kto to taki? Moi drodzy, Emilia Ankiewicz-Obukowicz. Zapraszam do oglądania i odsłuchania. Zanim przejdę, chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia bohaterce dzisiejszego odcinka. Pani Emilio, życzę Pani wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia, bo bez tego nic się nie da w życiu zrobić. Dużo, dużo zdrowia. Proszę dbać cały czas o siebie. Cokolwiek Pani teraz robi po zakończeniu kariery sportowej, to aby to było Pani pasją również, jeżeli chodzi o pracę, ale w razie czego to myślę, że też dla zdrowia to warto znajdować te chwile, gdzie można sobie choćby pobiegać, czy inną aktywność fizyczną także uprawiać. Życzę także Pani spełnienia marzeń, szczególnie tych, które się u Pani nie spełniły, nie zrealizowały, aby właśnie spełniły się i zrealizowały jak najszybciej. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, 100 lat. Moi drodzy, Emilia Ankiewicz-Obukowicz urodziła się 22 listopada 1990 roku w Elblągu. Jest, jak wspomniałem, byłą już polską lekkoatletką, ale za to cały czas, i to nikt jej nie odbierze, to jest olimpijką z Rio de Janeiro 2016 roku. Kariera sportowa. W 2015 zdobyła srebrny medal na Uniwersjadzie W Gwangju, prawdopodobnie to się czyta. Kto zna język koreański, to jak co może mnie ewentualnie poprawić albo potwierdzić. To jest miasto w Korei Południowej. Jest także pani Emilia ósmą zawodniczką Mistrzostw Europy w Amsterdamie w 2016 roku. Trzykrotnie zdobywała medale Mistrzostw Polski seniorów w biegu na 400 metrów przez płotki, srebrne w 2014 i 2015 oraz brązowy w 2013 roku. Zwyciężczyni biegu na 800 metrów podczas halowych Mistrzostw Polski 2017 rok została jednak zdyskwalifikowana za przekroczenie krawężnika. Złota medalistka halowych Mistrzostw Polski w mieszanej sztafecie 4x400 metrów w 2018 roku. Medalistka Mistrzostw Kraju w kategorii wiekowej młodzieżowców. Rekord życiowy 55,89 sekundy ustanowiony 15 sierpnia 2016 roku podczas Igrzysk Olimpijskich Rio de Janeiro i tego dnia uzyskała kwalifikację do półfinału Igrzysk Olimpijskich. 25 sierpnia 2021 ogłosiła zakończenie kariery sportowej. 30 kwietnia 2023 roku wzięła ślub z Michałem Obukowiczem, sędzią piłki nożnej. <clears throat> I moi drodzy, jej kariera klubowa, jeżeli chodzi o to, moi drodzy, nie mam, moi drodzy, danych od kiedy była w reprezentacji Polski.
Ale mogę powiedzieć, w jakich klubach była. Moi drodzy, w latach 2005-2009 należała do klubu Zatoka Braniewo. W latach 2010-2012 należała do klubu AZS AWF IS Gdańsk. Czyli jak to jest, Klub Sportowy Akademii, aha, AZS to jest po prostu Akademicki Związek Sportowy. Aha. Aha, już wiem, jak się to nazywa ten klub po rozwinięciu. Klub Sportowy Akademicki Związek Sportowy Akademia Wychowania Fizycznego i Sportu. A jeszcze dokładnie to się nazywa jeszcze dłużej, czyli imienia Jędrzeja Śniadeckiego w Gdańsku. A w skrócie KS AZS AWF IS Gdańsk, założony i działający po dziś dzień w 1971 roku został założony. Mieści się przy ulicy Czyżewskiego 30A. Kolejny i ostatni klub, do którego należała w karierze sportowej, karierze klubowej, to był AZS AWF Warszawa. Należała do niego od 2013 roku. A rozwinięcie to się nazywa Akademicki Związek Sportowy Akademia Wychowania Fizycznego Warszawa. Klub ten jeszcze starszy od gdańskiego. Ten klub został utworzony 24 listopada 1949 roku. Dorobek medalowy. Jeszcze raz, moi drodzy, Wam przeczytam.
To było tak. 2015 rok, Uniwersjada, Gwangju, tak się chyba czyta, bieg na 400 metrów przez płotki, drugie miejsce z wynikiem 56,55 sekundy. Mistrzostwa Polski seniorów, moi drodzy, kolejno. Toruń 2013 rok, bieg na 400 metrów przez płotki, brąz. Szczecin 2014, bieg na 400 metrów przez płotki, srebro. Kraków 2015, bieg na 400 metrów przez płotki, srebro. Bydgoszcz 2016, sztafeta 4 na 400 metrów, brązowy medal. Ten sam rok i to samo miejsce, tylko że przez płotki bieg to jest srebrny medal. 2017 rok, Białystok, bieg na 400 metrów przez płotki, srebro. Radom 2019, sztafeta 4 na 400 metrów oraz bieg na 400 metrów przez płotki i w tych kategoriach zdobyła po srebrnym medalu. 2021 rok, Poznań, bieg na 400 metrów przez płotki, brązowy medal. Halowe Mistrzostwa Polski seniorów, Toruń 2020, bieg na 800 metrów, srebrny medal. I tu jeszcze akurat z młodzieżowych kwestii to Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży, Szczecin 2007 rok, bieg na 400 metrów przez płotki, złoty medal. I Młodzieżowe Mistrzostwa Polski do lat 23. Gdańsk 2011, bieg na 400 metrów przez płotki, brązowy medal i Radom 2012 rok, bieg na 400 metrów przez płotki, brązowy medal.
Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Zachęcam także do komentowania pod moim vlogiem i mam nadzieję, że zobaczymy się ponownie <clears throat> następnym razem. Zachęcam również do podawania swoich propozycji odnośnie tego, co ewentualnie powiedzieć w następnym vlogu, czy o kimś zrobić odcinek, czy o czymś się bym mógł, oczywiście mieszcząc się w czasie, wypowiedzieć. Także proszę się nie bać, podawajcie swoje propozycje. Warto też zasubskrybować mój kanał, ponieważ wtedy oczywiście jeszcze dodatkowo klikając dzwoneczek będziecie poinformowani na bieżąco, kiedy będzie kolejny vlog, ponieważ ja nie zapowiadam. Także to jest na zasadzie, jak się wyświetli, to się wyświetli, nie zapowiadam, kiedy będzie. No i cóż, moi drodzy, bardzo Wam dziękuję i widzimy się w następnym vlogu. Do zobaczenia. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.